Witam serdecznie. Wszystko na swoim miejscu warto mieć w każdych okolicznościach. Czy to dotyczy naszego życia, czy domu. Z domem jednak jest nieco łatwiej, ponieważ możemy liczyć na pomoc ciekawych rozwiązań, na które wpadł już ktoś inny. Nie musimy, jak to mówią, wyważać otwartych drzwi. Gotowe rozwiązania znajdziemy na przykład w PEPCO. Ten popularny sklep to jednak oferta zdecydowanie szersza, zawierająca w sobie nie tylko asortyment dla domu czy kuchni, ale przede wszystkim dla nas. Znaczy się dla ludzi. Mam tu na myśli niezwykle bogatą ofertę odzieży dla każdego, małego i dużego i bez względu na płeć. Taka jest właśnie oferta PEPCO, do zapoznania się z którą serdecznie zapraszam i którą niniejszym Państwu przedstawiam. Życzę miłego oglądania, ale przede wszystkim udanych zakupów. No i miłego dnia i do usłyszenia na kanale Gazetki i Promocje.